Antoni Królikowski został zapytany o córkę w Halo tu Polsat, ale WYMIGIWAŁ się od odpowiedzi. Nie chcę za dużo mówić. Antek Królikowski i jego ukochana Izabela Banaś nie tak dawno temu powitali na świecie swoją pierwszą córkę. Aktor w niedzielę pojawił się na kanapie Halo tu Polsat, gdzie nie zabrakło pytań o małą Jadwigę. Gwiazdor unikał odpowiedzi na pytania. Antek Królikowski wciąż czeka na rozwód z Joanną Opozdą, z którą ma syna Vincenta. Aktor po licznych zawirowaniach i aferach medialnych podjął decyzję o tym, że teraz postara się utrzymać życie prywatne z dala od blasku fleszy. Z tego powodu dziś rzadko pojawia się na ściankach, a w wywiadach na próżno szukać wątków powiązanych z jego prywatą. Królikowski już od jakiegoś czasu tworzy związek z prawniczką Izabelą. Nie tak dawno temu para powitała na świecie swoją pierwszą córkę Jadwigę. Aktor i prawniczka osiedlili się we Wrocławiu, gdzie Antek pracuje na planie serialu Uroczysko. Z myślą o promocji produkcji syn Pawła Królikowskiego wybrał się na wywiad do studia Halo tu Polsat, gdzie zaskoczono go pytaniami o dziewczynkę. Było niekomfortowo, Antek Królikowski unika pytań o życie prywatne. Podczas rozmowy dziennikarka Halo tu Polsat próbowała poruszyć temat rodziny Antka Królikowskiego, jednak ten konsekwentnie unikał odpowiedzi. Zamiast tego pozdrowił najważniejsze kobiety w jego życiu i usiłował zmienić temat na serial Uroczysko. Pozdrawiam Jadzie i Zunię. Po ostatniej serii serialu mieliśmy okazję odpocząć chwilę. No i robimy trzeci sezon, jesteśmy naładowani pozytywną energią, starał się wybrnąć Antoni Królikowski. Dziennikarka próbowała dowiedzieć się, jak Królikowski łączy karierę z życiem rodzinnym, nawiązując do nocnych pobudek córki. I tym razem odpowiedział wymijająco. 7 rano w niedzielę to taka typowa godzina, jak pracuję na planie. Jest ciężko, ale kochamy ten serial, stwierdził. Aktor w pewnym momencie nie wytrzymał i wyjaśnił, że najważniejsze jest dla niego zdrowie dziecka, a szczegóły życia prywatnego woli zachować dla siebie. Nie chcę za dużo mówić, natomiast, faktycznie, jako że dzieje się to wszystko w naszym kochanym Wrocławiu, też w jakiś sposób jest to powiązane z naszym uroczyskiem i jak na razie staram się pogodzić te dwa światy, skwitował.